Czy wiesz, że istnieją zdania, które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz życie? Dziś podzielę się z Tobą słowami Bernarda Shawa, jednego z największych intelektualistów wszechczasów. Te frazy nie tylko otworzą Twój umysł, ale także mogą odmienić sposób, w jaki widzisz świat, a także dać odpowiedzi, których szukałeś. Ale zanim zaczniemy, ostrzeżenie. Jeśli nie zostaniesz ze mną do końca, możesz przegapić najbardziej wpływowe zdanie, które może być przełomem w Twoim życiu. Jesteś gotów na odkrycie tych prawd i zmianę kierunku swojej historii? To zaczynamy. Mądrość zaczyna się od refleksji. Postęp jest niemożliwy bez zmiany, a ci, którzy nie potrafią zmienić swojego myślenia, nie zmienią niczego. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego utknąłeś w tym samym miejscu? Często odpowiedź tkwi w naszym sposobie myślenia. Shaw wyzywa nas do złamania wewnętrznych barier, zanim spróbujemy zmienić świat wokół nas. Pomyśl teraz, jaka zmiana, którą wiesz, że musisz wprowadzić, wciąż czeka na odwagę, by ją podjąć. Zostań ze mną, ponieważ wkrótce podzielę się zdaniem, które pomoże ci podjąć tę decyzję, którą odciągasz. Tworzenie siebie. Życie nie polega na znalezieniu siebie, lecz na stworzeniu siebie. Czekasz, aż coś lub ktoś zdefiniuje, kim jesteś. Shaw przypomina nam, że to my jesteśmy twórcami naszego przeznaczenia. Co zrobiłeś dzisiaj, aby zbliżyć się do osoby, którą chcesz być? A co gdybym ci powiedział, że Shaw ujawnił również sekret odkrycia prawdziwego szczęścia? Zaraz ci o tym powiem. Pokonywanie strachu. Strach jest ojcem okrucieństwa, więc nie daj się mu opanować. Strach paraliżuje. Ile razy zrezygnowałeś z działania z powodu strachu przed porażką, oceną lub nawet sukcesem? Shaw wyzywa nas do stawienia czoła naszym lękom. Jaki strach musisz pokonać dzisiaj? Wkrótce podzielę się zdaniem Shawa, które może zmienić twoje podejście do codziennych wyzwań. Niezbędne ostrzeżenie. Zostań do końca, ponieważ w ostatnich sekundach tego wideo ujawnię coś, co zmieni absolutnie wszystko. Bądź czujny i nie zapomnij subskrybować oraz zostawić lajka. Wartość nauki. Jeśli uczysz mężczyznę czegoś, nigdy się tego nie nauczy. To zdanie to zaproszenie do samodzielności. Nie wystarczy tylko słuchać. Trzeba doświadczyć. Kiedy ostatni raz nauczyłeś się czegoś naprawdę transformującego samodzielnie? Shaw przypomina nam, że prawdziwa mądrość pochodzi z doświadczenia. Na końcu wideo podzielę się refleksją, która zmotywuje cię do szukania wiedzy jak nigdy przedtem.
Prawdziwy sekret szczęścia. Sekret szczęścia nie polega na robieniu tego, co lubimy, lecz na nauczeniu się kochać to, co robimy. Znajdujesz radość w drobnych rzeczach, czy ciągle czekasz na idealny moment? Shaw wyzywa nas do nadania nowego znaczenia naszym codziennym zajęciom. Wybierz teraz coś w swoim życiu, co zasługuje na większą wdzięczność. To jeszcze nie koniec. Kolejne zdanie może sprawić, że przewartościujesz wszystko. Życie w prawdzie. Całe życie w kłamstwach nie jest warte jednego momentu prawdy. Jesteś szczery wobec siebie? Shaw przypomina nam, że życie zgodnie z naszymi wartościami jest kluczowe dla wewnętrznego spokoju. Gdybyś mógł być całkowicie szczery dzisiaj, co powiedziałbyś sobie? Za chwilę podzielę się zdaniem Shawa, które podsumowuje to wszystko i zakończy to wideo w wyjątkowy sposób. Te słowa to nie tylko frazy, to wezwanie do działania. Bernard Shaw pokazał nam, że mądrość nie tkwi w wielkich przemówieniach, ale w małych, codziennych zmianach. Teraz to twój ruch. Wybierz jedno zdanie, zastosuj je w swoim życiu i zobacz, jaki to ma wpływ. Które z nich zaczynasz wprowadzać w życie dzisiaj? Ale zanim odejdziesz, chcę podzielić się czymś, czego może jeszcze nigdy nie słyszałeś, a to może zmienić wszystko. Jeśli mężczyzna nie jest żonaty do 30 roku życia, skrywa coś, co zmieni wszystko. Zastanawiałeś się, co to zdanie może oznaczać? Bernard Shaw wierzył, że wybory, które podejmujemy lub ich brak, ujawniają głębokie prawdy o tym, kim naprawdę jesteśmy. Może to nie chodzi tylko o małżeństwo, ale o tajemnice, lęki lub prawdy, które nie jesteśmy gotowi jeszcze skonfrontować. Co ukrywasz przed sobą? Zastanów się nad tym, ponieważ odpowiedź może być pierwszym krokiem do zmiany swojego życia. Zakończenie. I pamiętaj, to, co odkryjesz o sobie, może być dokładnie tym, czego brakowało, aby zrobić kolejny krok. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Uwaga! Zwróć szczególną uwagę. W ciągu najbliższych 3,1 sekundy pokażę Ci coś niesamowitego. Chcesz uzyskać dostęp do metodologii certyfikacji Google, dzięki której możesz zarabiać 3, 5, 10 tysięcy euro, a nawet jeszcze więcej? To metodologia, którą zna bardzo niewiele osób.
Prawdziwy błękitny ocean. Wiele osób potrafi zarobić na niej naprawdę świetne pieniądze. Ale pamiętaj, to nie jest szybka kasa. Łatwe pieniądze nie istnieją. To coś, co oferuje sam Google, a mało kto o tym wie. A najlepsze jest to, że każdy może zastosować tę metodologię. Cały proces przedstawiamy w e-booku. To coś, na co obecny rynek ma ogromne zapotrzebowanie, wielka szansa dla Ciebie. I nie musisz sprzedawać kursów, ani niczego podobnego. Wszystko możesz robić z domu. Oryginalna cena e-booka wynosi 147 euro, ale zapłacisz tylko połowę tej kwoty, czyli 73 euro. W rzeczywistości nawet tego nie zapłacisz. Kwota, którą zapłacisz, to jedynie 9,97. To prawie za darmo, biorąc pod uwagę wartość, jaką dostajesz. A do tego otrzymasz super bonus 100% za darmo. Twoje ryzyko jest zerowe, ponieważ po zakupie masz 7 dni gwarancji zwrotu pieniędzy. Otrzymujesz dostęp do całej zawartości i bonusu, a jeśli nie będziesz zadowolony, możesz poprosić o zwrot pieniędzy. Spiesz się i zdobądź e-book w cenie promocyjnej. Ta oferta może zniknąć w każdej chwili. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu.